W związku z haniebnymi działaniami w szkole numer sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, sześć dziewięć sześć dziewięć imienia Karola Wiśniewskiego w Bydgoszczy chciałabym zwrócić uwagę na nielegalny handel garmażerią znanej firmy Ekipa Company. A to jeszcze nie koniec. Dalej. Grożenie nauczycielom, uczniom, wysadzenie toalety damskiej i przyklejenie zielonego... Dobry Boże, ja tego nie przeczytam. W pokoju nauczycieli na suficie. I puszczenie piosenki teamu ex-rzutnika na apelu, gdzie przemawiała pani dyrektor. Najwyższy autorytet w tej szkole. Czyli ja. Orzeka się wydalenie Władimira Władimirowicza z tejże placówki i umieszczenie go w ośrodku specjalnym, wychowawczym dla młodzieży trudnej, z trudną sytuacją rodzinną i szkolną w Sosnowcu. Przykro mi, Władimirze, że to tak się potoczyło. I panią też, droga pani, ale pani wie, że to bardzo dobra droga do resocjalizacji. Pani droga, proszę, tylko nie Vladimir. Tylko nie on. On jest moim jedynym synkiem. Tylko nie do Sosnowca, on mi ten tam dziecko zniszczy. Oni tam zamiast syropu na kaszel dają amarynę dzieciom, ja słyszała od Grażyny. W kościele.
Nie macie żadnych dowodów!
Nie? Nie mamy żadnych dowodów, Władimirze. Mylisz się. Twoi przyjaciele mi wszystko wyśpiewali. Za immunitet i piątkę z matmy.
Nie. Nie wierzę, to jest niemożliwe! Przysięgaliśmy sobie wierność i braterstwo i że się nie opuścimy aż do śmierci!
Władimirze, rozwody to rzecz powszechna. Sama jestem po dziesięciu. No i posłuchaj mnie teraz. Nauczka dla ciebie. Dobieraj sobie lepsze towarzystwo.
Doskonale. Czas wejść w biznes nielegalnego handlu porcelaną z Chin. Teraz muszę tylko...
Aha. Karzełek nie żyje. Cholipka. No trudno. I tak to się nie mogło udać. Zabawki Minimajka wyparły już rynek.
Gdzie jest Krasnal? Co ty zrobiłeś?
Michael, nie! Daj mi!
Wszyscy daj mi go!
A ty to kto? A ty?
Cholera żyje! No to na co czekasz? Lec za nim!
A ja?
Czemu za mną biegniesz? Spadaj stąd. To ty spadaj, mi się tutaj dupa pali. Czemu uciekasz? Zawinąłem krasnala i go stłukłem. I chcą mnie za to zabić. Długa historia.
Pat i Mat?
Co?
Takie dwa przygłupy. Jeden mięśniak napakowany, drugi taki z wydłubanym okiem.
Tak! To są te dwa typy, skąd ich znasz?
Zarąbałem płytę Jankleosi.
A to ty widzę, gruba sprawa, w pierwszej lidze grasz. Słuchaj, może będziemy sobie w stanie jakoś pomóc.
Korniszow.
Vladimir. Słuchaj, zrobimy tak.